Tak wygląda owoc pracy nieefektywnej farmy żelaza, moi drodzy. A to jest kolejny odcinek z Motyk SMP, czyli naszego survivalu. Cześć, lubisz tańsze gry? No to zajrzyj do pierwszej linijki opisu, a także użyj kodu CYFER, a będziesz miał 3% zwrotu. Siema, z tej strony Cyfer, witam bardzo serdecznie, moi drodzy. W kolejnym odcinku na moim kanale gramy dzisiaj na Minecraft Motyki SMP, czyli naszej serii Survival. Generalnie dzisiaj odcinek będzie miał dwie części, czyli pierwszą część tutaj, powiedzmy taką, że się przejdziemy po naszym, prawda, survivalu. Słuchajcie, powiem co i jak tam się działo. A drugą część generalnie, w której będzie część poradnikowa, czyli druga połowa prawdopodobnie materiału, w której pokażę wam, jak stworzyć farmę totemów. Ja generalnie już stworzyłem na tym świecie farmę totemów podczas 80-godzinnego streama, słuchajcie. Pardon, nie ten shulker box, to będzie ten. No i generalnie możecie zobaczyć efekty jej działania tutaj. Działa ona w ten sposób, że po prostu ułatwia nam pokonywanie rajdów i tak dalej, co zresztą wam zaraz zademonstruję, ale musimy się ku temu udać do Seby, ponieważ właśnie u niego mamy farmę efektu Bad Omen i jakby nie było, te dwie farmy są takimi, powiedzmy, współpracującymi ze sobą dwiema różnymi farmami. Ja oczywiście was w międzyczasie jeszcze zapraszam na Twitch TV łamane cyferkowy, gdzie zresztą te odcinki są, słuchajcie, nagrywane na żywo i większość projektów, które tworzymy, proces może powstawania będziecie mogli śledzić sobie po kolei. Jednakowoż jest jeszcze jedno miejsce, w które chcę was zabrać. Generalnie podczas tego długiego streama bardzo zająłem się tutaj, powiedzmy, tworzeniem farmy czarnych szkieletów. Mimo wszystko nie działa ona tak, jakbym chciał, bo nie jest to odpowiedni biom do niej. Aczkolwiek jak widzicie, troszeczkę slabowałem sobie, powiedzmy, idąc takim naszym slangiem ostatnim z odcinków, więc zaslabowałem trochę sporo tej, powiedzmy, farmy, w wyniku czego respi się tych szkieletów całkiem sporo na bardzo małym obszarze, szczerze mówiąc. I mam już kolejne przygotowane dwa jakby beacony, plus mam dwie zestawy, dwa zestawy, chyba 8 czaszek szkieletów mam łącznie, kurczę blady, na kolejny, powiedzmy, beacon, jaki mógłbym ewentualnie zrobić. No i generalnie takich update'ów, powiedzmy, co do co się tu dzieje na świecie i co robimy z projektów, to możecie zobaczyć na pewno to. Na pewno dużym plusem jest to, że w końcu powstały jakieś ścieżki nam tutaj w Netherze. I dzięki temu możemy się dużo bezpieczniej przemieszczać. Jeszcze prawdopodobnie niedługo te ścieżki tutaj się rozrosną o jeszcze jeden portal, ponieważ niedługo mam zamiar tworzyć farmę guardianów, moi drodzy. Taką nową ponoć, czy coś tego rodzaju, nie wiem, takie pogłoski słyszałem, że jest jakiś nowy model farmy. Tu się udamy za chwilę, moi drodzy. Jednakowoż, żeby wam zademonstrować, słuchajcie, jak działa generalnie farma totemów, muszę udać się do farmy Bad Omen, żeby najpierw bić sobie poziom, powiedzmy, piąty tego naszego Bad Omena. Generalnie efektywność wygląda tak, że na cały jeden raid zdobywamy, słuchajcie, dwa totemy plus siodła. Działa ona w dosyć fajny sposób i generalnie cały model tej farmy, którą wam zademonstruję, wymyśliłem podczas transmisji na żywo, bez oglądania jakichś specjalnie poradników. Jedynie troszeczkę, powiedzmy, wiedzy merytorycznej zaczerpnąłem z poradników zagranicznych co do farm totemów. Jednakowoż to, co wam pokażę, będzie krok po kroku, moi drodzy, pokazaniem tego po prostu, jak wymyśliłem moją własną, więc to jest moja własna. Jeśli chcecie się kłócić, albo jeśli ktoś zrobił już kiedyś podobną, możecie mi napisać w komentarzu. Jestem ciekaw, może ktoś zrobił. Także co, ja teraz muszę poczekać na Bad Omen efekt piąty i słyszymy się za chwilę.
Okej, efekt Bad Omen 5 nabity. Generalnie bardzo dobrze, bo przy okazji, jakby nie było, Hero of the Village sobie odnowię troszeczkę na poziomie piątym. Więc generalnie motyw wygląda tak, że ta druga farma powinna znajdować się tutaj w pobliżu. Jednakowoż z problemów technicznych musiałem ją przemieścić w troszeczkę inne miejsce. Sprawa wygląda w następujący sposób, że no po prostu, jakby najprościej wam to ująć, nie było oceanu w pobliżu. Gdyż ponieważ motyw farmy, którą ja stworzyłem, wymaga bardzo mało bloków. Można generalnie zrobić sobie jakiś teren po prostu upłaszczony, gdzie będzie to wszystko wpadało i tak dalej. Jednakowoż ja postawiłem na kompletną prostotę, jeśli chodzi o wykonanie tej farmy. No i zrobiłem ją generalnie sobie nad oceanem, na bardzo wysokich kratkach, ale takie informacje, takie ściśle szczegółowe, co jak funkcjonuje i tak dalej, będę raczej w tej drugiej połowie odcinka pokazywał. Teraz chciałbym wam za to pokazać, jak ta farma generalnie sobie działa. No bo już właściwie rajd się uruchamia. W sumie to jest to wszystko, co tu widzicie dookoła, to jest ta farma. Aczkolwiek tak jak wygląda ona od góry, pokażę wam za chwilę. Tylko najpierw pokonam, powiedzmy, cały ten rajd. Generalnie w międzyczasie, kiedy tłukę sobie tego rajda, mogę nadmienić jeden problem, mianowicie to, co będę naprawiał wam pokazując, jak stworzyć tą farmę, czyli to miejsce, które spycha mi wszystkich tych pillagerów na dół. Szczerze, ten wylot pojedynczy jest troszeczkę cursed, plus czasami mam problem z tym, że na przykład u góry pojawi się pająk, ale generalnie w modelu, który wam pokażę, będę prawdopodobnie to po prostu poprawiał. Mi tu nie jest potrzebna wydajniejsza w żaden sposób farma. Generalnie powiem wam, że fajne jest to, że otrzymujemy z niej i siodła, i wszystkie inne przedmioty. No a przede wszystkim nie musimy nigdzie latać za tymi przeciwnikami. Oni najnormalniej w świecie, jak widzicie, spadają sobie do naszej rynny, gdzie ja po prostu mogę sobie ich dobić mieczem, co jest też celowym jakby tutaj zagraniem, ponieważ mam mending, słuchaj, mending i looting mam na mieczu, w wyniku czego na przykład więcej emeraldów wypada mi z tych całych złośników, co tak naprawdę jest darmową produkcją dodatkowo emeraldów, więc ułatwia dosyć sporo rzeczy, szczerze mówiąc. Okej, słuchajcie, więc jesteśmy na nowym świecie w Minecrafcie. Generalnie Realmsy troszeczkę odmówiły mi współpracę podczas bicia rajdu. Także no niestety sam wam nie pokażę, jak dokładnie wygląda nasza farma w tamtym miejscu. Jednakowoż w tym momencie krok po kroku przeprowadzę was, słuchajcie, jak stworzyć właśnie taką farmę. Generalnie wykreowałem ku temu nowy świat i pierwsze, co musimy znaleźć, jest po prostu jakiś duży ocean. Coś większego niż to, tak żeby po prostu w okolicy nie było żadnych czanków. Okej. Po chwili poszukiwań udało mi się znaleźć odpowiedni ocean. Generalnie, tak dokończając myśl i ją poprawiając, chodzi o to, żeby nie było w pobliżu, jakby wam powiedzieć, w pobliżu tej farmy miejsca, w którym ten rajd mógłby się zmieścić zamiast samej farmy. Więc generalnie to teraz, co musimy zrobić, to wejść sobie powiedzmy na poziom, no myślę, że optymalnie będzie poziom 200, no 200 może być powiedzmy optymalnym poziomem. I w tym momencie muszę postawić sobie tutaj jakiegoś bloka. Okej. No i postawiłem sobie blok dirta w tym momencie. Ja oczywiście zmienię sobie też game moda. No i generalnie motyw jest taki następujący, że musimy rozbudować tutaj nasze miejsce. Dobra, a może użyję jakiegoś ładniejszego bloku niż ten piach, szczerze mówiąc.
Także mamy już platformę. Teraz co musimy zrobić, to stworzyć tak zwane, powiedzmy, warunki socjalne dla naszego villagera. No i generalnie możemy tego villagera, tak szczerze mówiąc, w tym momencie już kompletnie zabudować, odciąć. No on nas tak naprawdę już w tej chwili w żaden sposób bardziej nie interesuje, no bo on sobie już tutaj będzie i nic nam nie wykmini. W tym jednak momencie idziemy 20, no 23 powiedzmy kratki w górę od tego miejsca. Dobra, jesteśmy na 23 poziomie, więc ja chyba zacznę już budować naszą platformę. No i w tym momencie generalnie motyw jest prosty i wszystkim chyba znany. Musimy stworzyć taką platformę, żeby do tego miejsca 3x3 mogła wszystko na spokojnie spychać sobie woda. Więc generalnie mamy teraz w końcu platformę, na której woda idealnie się rozleje. No i generalnie co musimy zrobić? Dobudować ściany. Najlepiej zbudować sobie gdzieś powiedzmy wysoko. No myślę, że optymalnie będzie nawet do tego powiedzmy poziomu. To jest szczerze mówiąc nieważne, po prostu w jakikolwiek sposób musimy zabezpieczyć, żeby nic nam nie wypadło poza te ramy. No i jak już to mamy, to jedyne co musimy, słuchajcie, to wziąć sobie bucket wody, tak szczerze. Wezmę jeszcze w razie czego czysty bucket. No i generalnie najprostsza sprawa w świecie, czyli musimy to wszystko zalać tak wodą, że po prostu każdy możliwy mob trafiał powiedzmy do tego tutaj, o moi drodzy, miejsca. No i w ten sposób nic nie będzie nam się blokowało. Ja, jak widzieliście na relapsach moich, mam niestety zbudowany trochę uszkodzony model tej farmy, który ma to miejsce troszeczkę, troszeczkę węższe, bo na jeden blok konkretnie. Ja wam polecam szczerze mówiąc, jeśli będziecie grać sobie gdzieś u siebie w domku, czy chcecie mieć po prostu lepszą farmę, bardziej wydajną, w 100% wydajną, no to polecam wam zrobić ją w ten sposób generalnie. Teraz motywem to, co robię, jest mianowicie szukanie, słuchajcie, miejsc, czy nie ma tutaj takich, powiedzmy, postojów, bo musimy wyczyścić to miejsce na pewno z takich kratek jak ta, więc niekoniecznie to, co ja teraz zrobiłem, jest dobre, więc jeszcze znajdzie nas jedna, słuchajcie, kosmetyczna zmiana. Teraz zrobiłem, są to powiedzmy takiego rodzaju, moi drodzy, rynny, które zapewniają nas, że nie ma miejsc martwych, czyli takich miejsc, w których woda spychałaby moby w innym kierunku, dzięki czemu ta farma nie będzie się bugowała. Teraz co musimy zrobić, jest to miejsce, w którym same nasze moby będą się pojawiały, ale ku temu musimy każde takie miejsce jak tutaj po bokach, czy tam na dole, zabudować półblokami, które sprawią, że na pewno w tych miejscach nie rozpocznie nam się raid. No i generalnie teraz ostatnią rzeczą, którą musimy zrobić, jest to miejsce, które będzie właściwie miejscem spawnu mobów, no a po drugie miejscem, które będzie zabijało respiące się dewastatory, żubry, czy jak to tam je lubi nazywać, ja osobiście preferuję nazwę żuber. Więc w tym momencie muszę uszykować po prostu miejsce, gdzie to wszystko będzie się respiło. Już platformy do respienia się mobów zrobione. Generalnie teraz zajmiemy się tworzeniem miejsca, które będzie pozbywało się żubrów z całej puli rajdu, ale jeszcze tak od siebie dodam, że polecam serdecznie dobudować ściany z tej strony i też położyć na nich slaby, chociażby nawet na dwie kratki wysokości, bo w ten sposób zaoszczędzimy całkiem sporo lawy. No a szczerze, zabawa z tabliczkami i lawami to nie jest coś, co ja lubię, więc osobiście serdecznie polecam wam zabudować sobie to w ten sposób, jak ja teraz. No i oczywiście, jak mówię, dajmy półpłytki u góry, żeby czasami rajd nie zrespił się u góry.
No i generalnie teraz, tak jak już wspominałem przed chwilą, zostało nam tylko i wyłącznie zrobienie miejsca, w którym będą ginęły żubery. Nadmienię jeszcze, że musimy dodać trapdory, to swoją drogą, tak żeby wam przypomnieć, które sprawiają, no generalnie chyba motyw prosty i raczej jeśli gracie długo w Minecraft wiecie, że moby widzące trapdoor w tym miejscu nie do końca widzą, że nie ma tam dalszego bloku, ponieważ z perspektywy moba drabinki, trapdory i chyba jeśli dobrze pamiętam tabliczki to są pełne bloki, czyli w tym momencie według naszych pillagerów wchodzą oni na pełny blok w wyniku tego, że oni z powodu rajda zaczynają krążyć po prostu po tej małej parceli, zaczynają one spadać po prostu w dół. I teraz generalnie rozbudowujemy to miejsce troszeczkę w górę. Generalnie ten słup też musimy zabudować pół blokami od góry dla bezpieczeństwa, żeby na pewno nie zrespił nam się tutaj żaden rajd. I w tym momencie bierzemy ze sobą, słuchajcie, tabliczki. Tabliczki obojętnie jakiego koloru, szczerze mówiąc, szczerze to jak wolicie. I teraz to, co musimy, czyli oblepić cały ten filar dookoła tabliczkami. No i kiedy mamy tabliczki rozstawione w ten mniej więcej sposób jak tutaj, czyli zabezpieczamy temu, żeby lawa po prostu nam nie spłyna na dół, wystarczą 4 na dobrą sprawę buckety. Jeśli ktoś chce się bawić w przynoszenie 8 bucketów, chyba nawet 2 mogą wystarczyć, ale tego bym wam nie powiedział, że najbezpieczniej po prostu, powiem wam, jest wziąć sobie 4. I tak szczerze mówiąc, jeśli nie zapomnicie jak ja o zamknięciu jednej kratki, to będzie wam wszystko pięknie wyglądało. Ja muszę się tylko tej lawy pozbyć <laughs> teraz, pardon. Taki mały failik. No i generalnie tak szczerze mówiąc, to farma totemów w tym momencie jest już całkowicie gotowa. Jedyne co możemy jeszcze dodać, to jest tutaj powiedzmy rynna ze szkła, żeby to ładnie wyglądało i żeby te moby się w jednym miejscu zbierały. Generalnie motyw jest taki, jeśli chcecie, żeby ona była bardziej zautomatyzowana, że nie musicie nawet ich uderzać czy coś takiego, jak to jest u mnie, czyli przy użyciu lootingu, prawda, żeby więcej emeraldów dropić, no to wystarczy szczerze mówiąc troszeczkę zwiększyć wysokość między tą platformą tutaj a tamtą, lub nie wiem, dodać magmę na dole, szczerze mówiąc, chociaż pragnę nadmienić, że wtedy wiedźmy nie będą się zabijały. No ale tak mniej więcej, słuchajcie, prezentuje się farma, którą ja wymyśliłem. Za chwilę zaprezentuję, słuchajcie, jak wygląda, kiedy ją uruchomimy. Farma jest już w 100%, mogę stwierdzić, gotowa, moi drodzy. Jedyne, co musimy teraz, to przetestować, czy na pewno ona działa. Nie chcę was oszukać tutaj w żaden sposób, czy coś tego rodzaju. Także z tegoż powodu ja muszę teraz, kiedy jestem przy tym villagerze, tutaj gdzieś powiedzmy byłby sobie portal i tak dalej. Pamiętajcie jednak, żeby wszystko zastawić odpowiednio półblokami, żeby nic nam się tu nie zrespiło. Przy okazji może rozświetlę mu w sobie tą klatkę, żeby miał tutaj jakkolwiek jaśniej. Więc generalnie teraz to, co muszę zrobić, jest nadanie sobie efektu Bad Omen, czyli cyferkowy Bad Omen. To jest chyba czas, tak, dobrze pamiętam czas. Weźmy sobie 100 sekund, weźmy poziom czwarty, bo to będzie piąty level efektu. Nakładamy i w tym momencie ładuje się raid. Jak to wszystko wygląda? Ponieważ nie ma tutaj nigdzie gruntu zbytnio dookoła, jedynym miejscem, gdzie mogą się pojawić potwory, są te klatki tutaj, tak? Wszystko na pewno wyłożyłem, tak, wyłożyłem pół blokami, więc raczej nie ma szans, żeby się zrespiło gdzie indziej. No i w tym momencie Excuse me? Okej, wdarł mi się jednak mały błąd i tego villagera musimy umieścić troszeczkę niżej. Dlatego nie chciała mi zadziałać cała farma. No ale generalnie motyw, jak mówiłem wam, działa w ten sposób. Jeszcze nadmienię, że warto by było tutaj dać sobie jakieś trapdory czy coś tego rodzaju. Chociaż jeśli damy trapdora w ten sposób, to te ziomeczki raczej się na nim zblokują i czasami będzie to działać troszeczkę gorzej niż powinno. No ale generalnie z motywem tej farmy, kiedy mamy, słuchajcie, no przypomnę raz jeszcze, dawajcie tą platformę wyżej. Generalnie teraz was może interesować, jak będzie to wyglądało, kiedy będą tutaj żubery się pojawiać. Także ja tą jedną falę skipnę i widzimy się w momencie, kiedy pojawi się żubr. Dobra, pokonałem drugą falę, więc teraz generalnie powinien się pojawić jeden właśnie z naszych kochanych, moi drodzy, żuberów. Także generalnie, jak możecie zobaczyć, one się pojawiają dokładnie i tylko i wyłącznie na tej platformie. Generalnie polecam wam jeszcze rozświetlić okolice, bo wtedy nie będą respić się inne moby, które mogą to wszystko przybugować. No i generalnie motyw jest taki, że żubr jest po prostu za wielki, żeby tu wpaść. W momencie, kiedy wchodzi na te bloki, z których mógłby faktycznie spaść, zaczyna tak jakby trzymać spację i wypływać, ponieważ domyślnie wszystkie moby prawie w Minecrafcie wypływają na powierzchnię, te, które mogą wypływać oczywiście. No więc z żuberem jest sprawa taka, że on po prostu próbuje puszować tutaj na środek, no ale w wyniku tego po prostu trafia na tą lawę, no i się blokuje. Przy większości żuberów jeszcze dodatkowo spadają siodła, bo bardzo często one po prostu siedzą przy tym środku w momencie, kiedy giną. I dzięki temu po prostu możemy bardzo często zdobywać siodła, jak na przykład w tym momencie to siodło po prostu sobie leci na dół, gdzie normalnie możemy sobie je odebrać, moi drodzy. Pamiętajcie, żeby umieszczać w ogóle villagera niżej, nie? Bo tak dałem go o parę kratek za wysoko i dlatego nie chciało mi to działać. Okej, ale to by było na tyle w sumie w tym poradniku, moi drodzy, i w tym odcinku z Survivala. No bardziej poradniku niż odcinku, szczerze mówiąc. Mam nadzieję jednakowo, że ten film wam się przyda, moi drodzy. Tak jak ta potka mi się na Creative nie przyda. Mam nadzieję, że ten odcinek wam się przyda, szczerze mówiąc, i że zostawicie łapkę w górę. Jeśli chcielibyście więcej odcinków poradnikowych co do różnych farm w Minecrafcie, pamiętajcie, żeby dać mi znać, ponieważ w najbliższym czasie będziemy brać się prawdopodobnie za projekt farmy Guardianów. Mam nadzieję, że materiał się przydał wam, że zostawicie łapkę w górę, zostawicie subskrypcję. No i do zobaczenia na najbliższym streamie na Twitchu. Do zobaczenia. Cześć!